Witam wszystkich serdecznie na kanale Psalm73, Verse28. Szczęść Boże! Dzisiaj mamy już finałowy dzień nowenny do Bożego Miłosierdzia. Jutro jest ten piękny dzień, znaczy jak każdy <laughs> zresztą, bo jest dany przez Boga, ale jutro jest ten dzień, gdzie po prostu zdroje łask wypływają z Najświętszego Serca Pana Jezusa. On prosi, żebyśmy byli jutro u spowiedzi. Żebyśmy byli pewni, że ogarnie nas swoim miłosierdziem i swoją miłością. On też powiedział do siostry Faustyny: ile razy chcesz sprawić mi radość, to mów światu o moim wielkim, niezgłębionym miłosierdziu. <clears throat> Oczywiście dzisiaj odmówimy też koronkę do Bożego Miłosierdzia. Mam nawet specjalny na to różaniec. Akurat tak się trafiło. I litanię do Bożego Miłosierdzia. Niech ten kolor biały również nam przypomni, że jesteśmy w oktawie Wielkiej Nocy. Alleluja! Pan Jezus zmartwychwstał. Zanurzajmy wszystko w Jego zmartwychwstaniu. To jest czas, kiedy wszystko budzi się do życia. Dlatego też niech ta niedziela, która jutro będzie, wielkiego, w sensie Bożego Miłosierdzia, niech odnowi w nas takie pragnienie takiej czystości odczuwania właśnie niezgłębionego miłosierdzia Pana Boga. A więc zaczynajmy dzień ósmy. Dzień dziewiąty. Dzień dziewiąty. To już tak szybko minęło. Dziś sprowadź mi dusze oziębłe i zanurz je w przepaści miłosierdzia mojego. Dusze te najboleśniej ranią serce moje. Największej odrazy doznała dusza moja w Ogrójcu od dusz oziębłych. One były powodem, iż wypowiedziałem: Ojcze, oddal ode mnie ten kielich, jeżeli jest taka wola Twoja. Dla nich ostateczną deską ratunku jest uciec się do miłosierdzia mojego. Jezu najlitościwszy, który jesteś litością samą, wprowadzam do mieszkania najlitościwszego serca Twego dusze oziębłe. Niechaj w tym ogniu czystej miłości Twojej rozgrzeją się te dusze zlodowaciałe, które podobnie do trupów takim Cię wstrętem napawają. O Jezu najlitościwszy, użyj wszechmocy miłosierdzia swego, pociągnij je w sam żar miłości swojej i obdarz je miłością świętą, bo Ty wszystko możesz. Ojcze przedwieczny, spójrz okiem miłosierdzia na dusze oziębłe, które są zamknięte w najlitościwszym sercu Jezusa. Ojcze miłosierdzia, błagam Cię przez gorzką mękę Syna Twego i przez trzygodzinne konanie Jego na krzyżu. Pozwól, aby i one wysławiały przepaść miłosierdzia Twego.
To jest moment, w którym właśnie chwytamy nasze różańce. I dzisiaj oto ta niespodzianka. <clears throat> Mam taki idealnie różaniec na Dzień Miłosierdzia Bożego. Jest on czerwono-niebieski z wizerunkiem siostry Faustyny i z wizerunkiem Miłosierdzia Bożego. Więc tak, niech krew i woda, która wytryska z Najświętszego Serca Pana Jezusa, obmyje nas z całych nieprawości i pozwoli nam pięknie i czysto ofiarować tą modlitwę. Więc zaczynamy w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. <clears throat> Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. <clears throat> Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, która wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufam Tobie. O krwi i wodo, która wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufam Tobie. O krwi i wodo, która wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, kocham Ciebie. Jezu, oddaję Ci wszystko. Troszcz się Ty. I Ty się tym zajmij. Święta Faustyno, módl się za nami. I pomóż nam prowadzić życie godne z miłosierdziem Bożym. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, Zmiłuj się nad nami. Miłosierdzie Boże, najwyższy przymiocie Stwórcy, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, niezgłębiona miłości Uświęciciele, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, niepojęta tajemnico Trójcy Świętej, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, wyrazie największej potęgi Boga, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, w stworzeniu duchów niebieskich, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, powołujące nas z nicości do istnienia, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, ogarniające wszechświat cały, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, darzące nas życiem nieśmiertelnym, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, chroniące nas przed zasłużonymi karami, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, dźwigające nas z nędzy grzechu, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, usprawiedliwiające nas w Słowie wcielonym, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, wypływające z ran Chrystusowych, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, tryskające z Najświętszego Serca Jezusowego, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, dające nam Najświętszą Maryję Pannę za Matkę Miłosierdzia, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, w objawieniu tajemnic Bożych, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, w ustanowieniu Kościoła Powszechnego, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, w ustanowieniu sakramentów świętych, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, przede wszystkim w sakramencie chrztu i pokuty, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, w sakramencie ołtarza i kapłaństwa, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, w powołaniu nas do wiary świętej, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, w nawróceniu grzeszników, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, w uświęceniu sprawiedliwych, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, w udoskonaleniu świątobliwych, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, zdroju chorych i cierpiących, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, ukojenie serc udręczonych, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, nadziejo dusz zrozpaczonych, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, towarzyszące wszystkim ludziom zawsze i wszędzie, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, uprzedzające nas łaskami, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, pokoju konających, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, rozkoszy niebiańska zbawionych, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, ochłodo i ulgo dusz czyśćcowych, ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże, korono wszystkich świętych, ufamy Tobie. Miłosierdzie Boże, niewyczerpane źródło cudów, ufamy Tobie. Baranku Boży, któryś okazał największe miłosierdzie w odkupieniu świata na krzyżu, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który się miłosiernie ofiarujesz za nas w każdej mszy świętej, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który z nieprzebranego miłosierdzia gładzisz grzechy nasze, zmiłuj się nad nami. Miłosierdzie Boże ponad wszystkie dzieła Jego, przeto miłosierdzie Pańskie na wieki wychwalać będziemy. Boże, w którym miłosierdzie jest niezgłębione, a skarby litości nieprzebrane, wejrzyj na nas łaskawie i pomnóż w nas ufność w miłosierdzie Twoje, byśmy nigdy, nawet w największych trudnościach, nie poddawali się rozpaczy, lecz zawsze ufnie zgadzali się z wolą Twoją, która jest samym miłosierdziem. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, Króla Miłosierdzia, który z Tobą i z Duchem Świętym okazuje nam miłosierdzie, teraz i na wieki. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli jesteś osobą, która była codziennie i modliła się, bardzo dziękuję za wsparcie. A mam po prostu nadzieję, że te filmiki pomogą Wam w rozwoju duchowym, że może lepiej się modli z kimś. Pamiętajmy po prostu o celu. Bóg jest naszym celem i robimy wszystko, by dzielić się Jego miłością, Jego niezgłębionym miłosierdziem, tak żeby sprawić Panu Jezusowi radość, a po prostu w grupie raźniej. A jeszcze raz życzę Wam wszystkiego dobrego na Niedzielę Miłosierdzia Bożego, dużo łask płynących. Dajcie sobie ten czas może na przeczytanie właśnie jakiegoś fragmentu dzienniczka Faustyny, bardziej nad medytacją, na przykład nad obrazem właśnie Jezusa Miłosiernego, może nad medytacją litanii lub nawet koronki do Bożego Miłosierdzia jakoś bardziej rozważyć, żeby ten dzień był taki specjalny i inny. Siostro Faustyno, wspieraj nas <laughs> w tym wszystkim. Ja jeszcze raz bardzo Wam dziękuję. Zapraszam po prostu na inne modlitwy teraz. Z Bogiem zostańcie, radujcie się, dzielcie się radością płynącą od Pana Boga. Bóg zapłać. Pa, pa.